Kochani, jest dzisiaj cudowny dzień, Wigilia. Chciałabym złożyć wszystkim moim subskrybentom i wszystkim, którzy to oglądają, bardzo ciepłe życzenia bożonarodzeniowe, żebyśmy w nowym roku byli jeszcze zdrowsi, żeby te nasze postanowienia, jeśli chodzi o nasze zdrowsze odżywianie, zdrowszy styl życia, były jeszcze silniejsze, jeszcze mocniejsze, żebyśmy zmieniali myślenie, bo to od naszego myślenia się wszystko zaczyna, od tego, że poszerzamy naszą wiedzę, jeśli chodzi o zdrowsze odżywianie, styl życia, wiedząc, że mamy ogromny wpływ na nasze zdrowie poprzez właśnie zdrowsze odżywianie, poprzez to, że ćwiczymy, więcej się ruszamy. To, jak radzimy sobie ze stresem, też ma ogromny wpływ na nasze zdrowie. Bardzo dużo rzeczy ma ogromny wpływ na nasze zdrowie. Jeśli będziemy dbać o siebie, to nasze zdrowie będzie o wiele lepsze. Więc pamiętajmy o tym. Na moim kanale mam bardzo dużo ciekawych filmików o ćwiczeniach, o odżywianiu, więc proszę nie zapominajcie o sobie. Przede wszystkim od nas się wszystko zaczyna. Jeśli my jesteśmy zdrowi, świat dookoła nas wygląda całkowicie inaczej. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, kochani, i widzimy się w nowym roku. Pa!